Tutaj Wituś, witam w kolejnym odcinku zagramy Farming Simulator piętnaście i dzisiaj sobie kupimy to pole, widzicie, dziewięćdziesiąt dwa tysiące kosztuje, ja mam trzysta. A dlaczego mam trzysta, to objaśniecie, objaśnienie będziecie mieli w... No, właściwie filmik zaraz poleci. Tak, filmik poleci z objaśnieniem. Dlaczego ja mam, no i dlaczego ja mam. Po prostu dlaczego mam no tyle hajsu, no. No tak, i dzisiaj się zajmiemy aby sianiem tego pola i standard, nie włączyłem stopera. Trudno. Tak, trochę jest to pole duże. Bardzo. Trochę, bardzo. Ja nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, żeby cały odcinek na to przeznaczyć, bo tego nie skończymy po prostu w tym odcinku. Tak was pocieszę. Proszę bardzo, puścimy już i trochę omijaka zrobiłem, trudno. Mnie to nie interesuje. Jedziemy do przodu! Słuchajcie, no włączymy sobie jeszcze trochę, żeby było jaśniej. Tak jest jeszcze dość ciemno. Mm, tak. Aha. Dobra. Super. Słuchajcie, to ja tutaj puszczę pracownika. Pobiegniemy do tamtego, do Lamborghini. I tak, no jedzie sobie Deutz. Mm. To jest bardzo duże pole ogółem, tak teraz zauważyłem, przecież patrzcie, ile ja już biegnę do tego ciągnika. Ogółem nie kosztowało drogo, bo prawie sto tysięcy, tak? A mniejsze pole w trzynaście kosztowało sto pięćdziesiąt, więc no. A właśnie tak. Na razie to ja będę pracował o to Lamborghini, ponieważ gdyż ta kobysz to jest ta budka, no i on się będzie o to haczył. Tak. No teraz to się wydaje to nie tak duże pole, no ale będziemy to kosili, aby, zaznaczam aby, chociaż aby, no zaznaczam, no hare, aby New Hollandem, no i Case'em. Więc co będę miał, ja co chwilę będę musiał podjeżdżać, o kurde. I już się boję. Ale wyłączymy sobie usychanie roślin. Wyłącz. Bo tamte pola trzy, tak trzy dojrzeją. No i co ja zrobię? No nic nie zrobię. No nie, a... Kurde. A to pole też nie jest małe, bo jak widać trochę to ono ma. I zresztą tak za... Mamy trzy minuty pewnie, coś takiego. Więc za pięć minut. Dobra, jak będę miał dziesiątą minutę na stoperze, no to pójdziemy po... Yy, po, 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 po. Jak to się mówiło? Yy, pójdziemy po opryskiwacz. Tak, opryskamy to sobie.
A będziemy to pole pielęgnować w tym odcinku. Zresztą mam dwieście, nam dwieście sześć tysięcy zostało, więc zbierzemy tamte pola. I może kupimy sobie case'a. Tego oto... Tego pięknego case'a. trzysta osiemdziesiąt. No to chyba tak zrobimy w kolejnym odcinku, czyli po prostu sprzedamy te dwa kombajny razem z wiarkami. Sprzedamy tamte zboże, kupimy sobie case'a następnego i będziemy na dwa case'y tutaj pracowali, będziemy mieli dwa duże kombajny. Tak. Będzie fajnie i będzie świetnie. Świetnie będzie! Chodź no tutaj! Eee, hmm. Eee, to było słabe. <laughs> Nope. Eee, ale powiem coś takiego, iż gdyż nie lubię tego w polach, czyli będziemy jechali tak naprawdę na pół siewnika, żeby to równo było wszystko. Chociaż to pole też jest takie, to też to jest chyba nawet największe tutaj, o ile się nie mylę. Kurde, bo ja teraz średnio widzę. No nie jest największe, nie. Dwudziestka dwójka wygrywa i kładzie to na kolana. Na kolana, na twarz pada. <laughs> No ale cóż, potem będzie pewnie trzydzieści dziewięć, chociaż już w tym odcinku możemy to kupić, ale po co? Najpierw zbierzemy sobie to i kupimy trzydzieści dziewięć pewnie. Tak. I pewnie tak samo, znaczy porobimy sobie te pola nowe. Kurde, ale robię omijaki. I później będziemy się bawili w kiszonkę i znowu zrobię coś takiego, bo ciągle widzicie ten filmik. Tak jak ja to tam robiłem, no i zrobimy też coś takiego po prostu, że puścimy, puszczę filmik, jak będę zarabiał właśnie na... Na, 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 na żniwie i wiarkę, nie, na kombajn ten. Sieczkarnię, sieczkarnię tutaj to jest, no to chyba sieczkarnia, oj. Wiem, że to jest kombajn do kukurydzy, tak, do siecz, do kiszonki. Kiszonki? Do kukurydzy, no właśnie to jest kiszonka. Boże, jak ja się miotam, motam, sorry, miotam. Po jakiemu to? Coś patrzcie, no tu już mamy tyle zasiane. Dobra. Idziemy do Deutza. Patrzcie na to, jak to pięknie wygląda. Lamborghini i Deutz. Na tym polu są. Robimy sobie chwilę Deutschem, coś pójdziemy do Lamborghini, a może w końcu wyłączę ten czas przyspieszony. Tak. Tamten filmik trwa piętnaście minut, około czterdzieści minut, bo skróciłem do piętnastu. Yy, tak, bardzo pięknie go skróciłem. O całe dwadzieścia pięć minut. Dobra, jedziemy. Aj.
Czy taki omijak to to praktycznie nic nie... Nie, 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 ten... Nie, nic dzieje. Nie zrobi wielkiej różnicy, tak? A siejemy specjalnie rzepak, żeby tutaj tego za dużo nie wyszło, bo wiadomo, rzepak jest mniej, ale jest droższy, tak? No właśnie, a jakbyśmy zasiali tu pszenicę, to jak z tamtych pól jest siedemdziesiąt jeden ton, tak? To tutaj też będzie praktycznie siedemdziesiąt jeden ton, bo to jest... Czy praktycznie? To jest prawie to, to jest dwadzieścia, to jest trzydzieści razem z dwudziestką dziewiątką i nawet dwudziestką czwartą, coś takiego. No i właściwie wyjdzie tyle samo, co samo, więc no. I tak. Oj. Jedzie Lamborghini. Piękno. Ale jedzie. Cztery minutki i pójdziemy po opryskiwacz. Tak. Chociaż właściwie tego aż tak dużo nie będzie roboty, popatrzcie. Mamy możliwe, że jest ósmą minutę prawie, że a ile już tutaj tego jest, tak?
No więc właśnie.
Mm. Tutaj będzie trzydzieści dziewięć kupione. Czekajcie, tak zrobimy rozplan. To będzie... Jak ja chcę minimum... Ile tam było? Minimum dziesięć pól, które chcę zakupić. Czekajcie, za chwilę popatrzymy. To o... Pewnie odpuszczę sobie pracownika, żebym się nie martwił, czy jadę prosto, czy krzywo. Dobra, no i tak, no i, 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 i. Kolejne pole to będzie trzydzieści dziewięć, to to będzie pole siódme. Następnym polem, które bym, które bym chciał zrobić, to to by była dwudziestka, ba, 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 trójka. A po dwudziestce trójce to by było, dwudziestka trójka to by było, czekajcie, już, raz, dwa, pięć, sześć, siedem, to była ósma, to na dziewiąte pole to była dwudziestka dwójka i tam to ja nie wiem, czy byśmy na odcinku to siali, czy też bym po prostu nagrał to, jak ja to robiłem, tak i puścił w tym małym ekraniku, jak teraz leci, no. Albo dwudziestkę siódemkę kupimy na początku. Tak myślicie?
A może piętnastkę? A może? A może tu? A może tamto?
Tak w ogóle, kiedy myśmy ostatnie pole kup, kup, pole kup, eh, pole kupowali? Trochę dawno. Tak trochę bardzo dawno. Ale te dwieście sześć tysięcy zostało jeszcze, a więc wiadomo. Kredycik by się przydało spłacić. My też byli na czysto na koniec tej serii. Się nawet jechać nie chcę, po prostu oddziałaj sobie, chłopie. E, tak. Mm, za chwilę pójdziemy. Niech ten pasek zrobi do końca i wtedy ja przejmę stery. Tak właśnie, tak. E, no i tak.
Cóż, pewnie będziemy to samym robili, tylko czy mi styknie wszystkiego? Powinno styknąć na raz, żeby tu przyjechać tym. A co tam nie opryskam, to najwyżej weźmie się. Yy, przyjedzie tutaj nigdy opryskiwacz. Gościu, nie zrobiłem omijaka, już myślałem, że będzie. Yy, tak, albo b, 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 na wysokich obrotach, czy bez nie. Ło, czy ja tu... No odcinek będzie może z piętnaście minut trwał, on musi trwać piętnaście minut, bo tyle właśnie trwa ta ta. To okienko tam, <laughs> Więc coś jeszcze zrobimy. Jakie ciepło! Tak. No i no i no i no i no i no i. Eee, nie ma co tu robić tak naprawdę, no niestety nie ma co tu robić. Ojej, oj, nie, nie. Mm. I jedziemy. A to idziemy na trochę do Lamborghini. Sobie pójdziemy na chwilę. Lamborghini też jest fajne. Słyszę w lewej słuchawce jego silnik, dobra. Nie zrobiło żadnego miaka, nie zrobiło, ma się tego skilla. O, my zaraz to pole skończymy. Bye bye, bye bye. Yy, a może zainwestujemy w coś... Nie no, to ma dwadzieścia cztery metry, ale... To ma dwadzieścia sześć, to ma dwadzieścia sześć, trzy... Aha! Dobra, kupiłem to, trudno. To będziemy właściwie... A trudno, a nie trudno, a może będzie gites akurat, zobaczymy. Aha, już przekroczyłem o czterdzieści sekund ten limit właśnie, który chciałem zrobić, żeby ten, no to... Ty jedź, pracowniku mój. Gdzie jest mój case? Nie ten case, tu ten case. P, znaczy Y, I, przepraszam, ciągle się mylę. Resetuj, tak, ok. Jedziemy. Tak. Mocy. Nie chce mnie puścić. <laughs> Ludzie, pomóżcie mi. Dziękuję.
No dobra. Ten jest napełniony, no to już jedziemy na farmę. Znaczy, na pole. No to właściwie to pole pewnie w tym odcinku skończymy, więc e, tak. Jedźmy szybciej. No ten traktor wiadomo, nie pojedzie pewnie tutaj pięćdziesiąt pod tą górkę. Tamten z opryskiwaczem pewnie by pojechał. Z tamtym pojedzie pewnie tak jak ten z opryskiwaczem. No ale dobra. No ale widzicie, też jest prędkość ładna, tak? Nie spadnie poniżej czterdziestu, a tymi pierwszymi ciągnikami to ohoho, jak ja tu cisnął, Boże święty. dwadzieścia na godzinę. A może przesadziłem dwadzieścia, ale się spotkali na środku. A to poczekają sobie chwilę. Rozłóż to. Marnuję pieniądze. Ale tak tego mało zmarnuję, jak oni tam stoją, że to szak. Ale dobra. Ale ścinka brzydka. Taka brzydka ścinka. Ha. Jak? Sorki. Powiedzcie mi, kto to siał tym Lamborghini? Kurde, tym gunwem. <laughs> Trudno się stało. Ja pierdaba. No żwieć tym gunwem. Dobra. Możemy jechać. Tamten pryska. Mm. Tak. Zaraz pojedziemy sobie tamtym oto pięknym rozsiewaczem do nawo- rozsiewaczem nawozowym. Nawozowym? Nie wiem, nie pamiętam jak się nazywa. Trudno. Wiecie co, zapiszę sobie tą grę w razie czego. E, tak, bo w razie czego będę miał materiał, po prostu dogram końcówkę. Tak to ja musiał wszystko od nowa nagrywać. Już się pewnie mniej więcej ten e, okienko materiał skończył. Jak zarabiałem. Pewnie tak. A może nie, a może tak. O kurde, to bym musiał minimum Lamborghini jechać. Chociaż to musi być pewnie ciężkie, jak tu osiemdziesiąt dwie tony weszły tego syfu. Gdzie to się... osiem dwieście, przepraszam, jakie osiemdziesiąt dwie tony. osiem dwieście. No nie.
Nie tak. Oni tam już stoją skończeni i dupa. Ha. Dobra, jeszcze tego mogę zrozumieć, że się nie wyrobił, ale naprawdę tutaj tamtym siewnikiem się tu nie wyrobił. Jedziemy odtąd. I jakie to było śmieszne, naprawdę. Teraz szybko tym wjechałem na trzydziestkę. No się ruszaj, bo mi on tam do końca dojedzie. Dobra, i teraz ten. No jedź. Kurde. No dziękuję bardzo. No i jedziemy od tej strony tutaj. Nie jestem pewien dwadzieścia sześć metrów, jak to wygląda. Ehe, no na pewno nie tak. No tam tyle to tam się przeżyje. Ale się tu kurde bez sensu robi, naprawdę. Tak bez sensu to jeszcze nigdy niczym nie robiłem. <laughs> No tak nie. Ale tym przynajmniej można dwadzieścia jechać, a nie jak tamtym jedenaście. No tak. Tylko że no to jest ten minus, że nie widać tych, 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 tych. Tam ma te ramiona, tak? To jest które widać, a tutaj nie ma tych ramion. I tak średnio widać. Bo nic nie widać. Trzeba się wzorować tym, co jest na ziemi. Te dwadzieścia sześć metrów to nie wiem, czy takie przekłamane nie jest. Ale spoko. No i gdzie on nie no. Ja puszczę sobie do tego tutaj. Jedź ty pracowniku. Bo oni tutaj nie umiem jeździć. Smutno. Ale patrzcie. Eee, Boże, Boże, Boże. No i jadziem. No jadzie. No zaraz skończymy, tylko że co z tego, skoro jeszcze będziemy musieli tak krzak sobie pole zrobić i czemu my jedziemy jedenaście? Tamten nas zaraz wyprzedzi. No to jest ten minus, że to się wlecze tak. No i tak, jak tak nie, przy, nie przyspieszymy tam powiedzmy do tych dziewiętnastu jak tam. No. Niestety. No tamten nas na pewno wyprzedzi, no nie wierzę, że nie no.
No zaraz może przyjdzie. Ale okej. A, no, teraz to w ogóle. Aha, go składać zacząłem. I opuściłem. To dojedzie pierwszy. Zgaduję, że on. Nie wiem, czy ma sens zaś jechanie znowu po tym. No ale dobra. No, to już tam nie ma sensu. To co, zwieziemy sobie jeszcze szybko to. Mm, tak. Zwieziemy to szybko, weźmiemy sobie szybko, no czekaj, sto dwadzieścia, może sto tylko tym zrobię. Eee, tak. Właściwie zwieziemy, co sobie zwieziemy? No musimy wszystko zwieźć. No. Niestety. Lub stety. Ale musimy zwieźć wszystko. Chociaż to i case jedzie pięćdziesiąt, tamte już jadą sześćdziesiąt, to już dobrze. Mm, tak. A Nicola tam się kampi. Mhm. Ajajaj. No cóż można powiedzieć. Chociaż nie wiem, kiedy będziemy się bawili w, w, w tą kukurydzę. Tak, kiszonkę. No nie wiem kiedy, niestety. Ale kiedyś na pewno, na pewno w tym sezonie, na tych maszynach, co gra nam oferuje. A w następnym będzie z modów, a w następnym z modów. No nie? No ja. Chociaż niepotrzebnie właściwie tym jedziemy, bo w następnym odcinku będziemy i tutaj to robić, i trzydziestkę, więc to... No to właśnie najdobrze, że opryskiwaczem pojechałem. Dobra, to co? To był odcinek z Farming Simulator piętnaście, ja się z wami żegnam, cześć!